Lekcja ósma. Proszę wsłuchać się w rozmowę pomiędzy Peterem i Katie. Przyszli oni do restauracji. W pewnej chwili Peter zawoła kelnerkę, zwracając się do niej Miss.
Katie, would you like to eat now?
No, thanks, Peter. Not now, but I'd like to have something to drink.
Okay, what would you like to drink?
I don't know. Some wine? No, some beer.
I'd like some beer too, miss. Two beers, please. What? Something to eat? No, not now. Later, please.
Proszę posłuchaj jeszcze raz.
Katie, would you like to eat now?
No, thanks, Peter. Not now, but I'd like to have something to drink.
Okay, what would you like to drink?
I don't know. Some wine? No, some beer.
I'd like some beer too, miss. Two beers, please. What? Something to eat? No, not now. Later, please.
Oto jak powiemy zjeść obiad. Proszę słuchać i powtarzać.
To have lunch. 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 Have. Have. To have lunch. To have lunch.
Jak powiedzieć zjeść obiad?
To have lunch. To have lunch.
Zapytaj kobietę, czy chciałaby teraz coś zjeść.
Would you like to have something to eat now? To have something to eat. Would you like to have something to eat now?
Ona odpowiada, tak, chciałabym zjeść obiad.
Yes, I'd like to have lunch. I'd like to have lunch.
Proszę słuchać i powtarzać w celu wypracowania poprawnej wymowy.
To have lunch. Have. Have. To have. I'd like to have. I'd like to have lunch now.
A teraz proszę słuchać i powtarzać to zdanie w tempie zwykłej rozmowy.
I'd like to have lunch now. I'd like to have lunch now.
Zapytaj, gdzie chciałaby zjeść obiad.
Where would you like to have lunch?
Mając na myśli jakąkolwiek restaurację, zapytaj w restauracji
At a restaurant? At a restaurant?
Odpowiedz nie, w hotelu, mając na uwadze konkretny hotel.
No, at the hotel. No, at the hotel.
W hotelu w Alei Parkowej.
At the hotel on Park Avenue. On. On Park Avenue.
Ale później.
But later. But later.
Powiedz, też chciałbym zjeść obiad.
I'd like to have lunch too. Too. I'd like to have lunch too.
Zapytaj, czy chciałaby teraz czegoś się napić.
Would you like to have something to drink now? Would you like to have something to drink now?
Jak odpowiedzieć krótko, mając na myśli, tak, chciałabym teraz czegoś się napić.
Yes, I would. Yes, I would.
Teraz zapytaj, czego ona chciałaby się napić.
What would you like to drink? What would you like to drink?
A teraz zapytaj, czy chciałaby czegoś się napić.
Would you like to have something to drink?
Zapytaj, kiedy chciałaby czegoś się napić.
When would you like to have something to drink? When would you like to have something to drink?
Zapytaj jeszcze raz, czego ona chciałaby się napić.
What would you like to drink?
Zapytaj, czy chciałaby czegoś się napić.
Would you like to have something to drink?
Zapytaj, czy chciałaby trochę piwa.
Would you like some beer?
Would you like some beer?
On zamawia dwie butelki piwa. Proszę słuchać i powtarzać.
Two beers, please. Two. Two. Two beers.
Dosłownie mówimy dwa piwa, nie mówimy przy tym słowa butelki. Spróbuj powiedzieć dwa.
Two. Two.
W języku angielskim są też inne słowa, które brzmią podobnie jak dwa, na przykład też oraz pierwsza część takich słów jak jeść i pić. Mimo że brzmią podobnie, używamy ich w tak różnych kontekstach, że nie powinieneś ich pomylić. Powiedz proszę jeszcze raz dwa piwa.
Two beers. Beers. Two. Two beers.
Jakie słowo oznacza więcej niż jedno piwo?
Beers. Beers.
Czy zwróciłeś uwagę na dźwięk s na końcu słowa? Właśnie tym dźwiękiem oznaczamy więcej niż jeden przedmiot. Proszę słuchać i powtarzać, zwracając uwagę na różnicę pomiędzy liczbą pojedynczą a mnogą słowa piwo.
Beer. Beers.
Powiedz proszę dwa piwa, proszę.
Two beers, please. Beers.
A teraz zapytaj, czy chciałaby pani trochę piwa?
Would you like some beer?
Lub wina? Proszę tylko słuchać.
Or wine? Or wine?
A oto jak powiemy po angielsku lub. Proszę słuchać i powtarzać.
Or. Or.
Czy słyszałeś dźwięk na końcu tego słowa?
Or.
Powiedz jeszcze raz lub.
Or. Or.
Teraz zapytaj, czy chciałaby pani trochę piwa?
Would you like some beer?
Lub trochę wina?
Or some wine? Wine. Some wine. Or some wine.
Jak powiedzieć po angielsku dobrze?
Okay. Okay.
Ona mówi, chciałabym trochę wina.
I'd like some wine. I'd like some wine.
Powiedz, chcę.
I want. I want.
Teraz powiedz, nie chcę.
I don't want. I don't want.
Popracuj nad poprawną wymową.
Want. Want. I don't want.
A jak powiedzieć chciałbym? Proszę wypowiedzieć zarówno skróconą, jak i pełną formę.
I'd like. I would like. I'd like. I would like.
Używaj formy skróconej. Powiedz proszę, chciałbym trochę wina.
I'd like some wine. I'd like some wine.
Czy pamiętasz, jak powiedzieć też chciałabym trochę wina?
I'd like some wine too.
A jak powiesz nie, dziękuję?
No, thank you. No, thanks.
Powiedz, chciałabym trochę piwa.
I'd like some beer.
Powiedz, dwa piwa proszę.
Two beers, please.
Zapytaj, wina czy piwa?
Wine or beer? Or. Wine or beer?
Nie wiem.
I don't know.
Teraz powiedz, wina i piwa też.
Wine and beer too.
Powiedz, przykro mi, proszę wybaczyć, nie rozumiem.
I'm sorry, I don't understand.
Zapytaj, co ona chciałaby zjeść.
What would you like to eat?
Teraz proszę słuchać i powtarzać pytanie. Co pani chciałaby robić?
What do you want to do?
Do. Do. To do. To do. What do you want to do?
Jak powiedzieć po angielsku robić?
To do. To do.
Już użyłeś słowa zadając pytania, ale w tym miejscu to słowo ma inne znaczenie.
Do.
Zapytaj proszę, co ona chce robić.
What do you want to do? What do you want to do?
Teraz zapytaj, co ona chciałaby robić.
What would you like to do? What would you like to do?
Odpowiedz, chciałabym czegoś się napić.
I'd like to have something to drink.
Spróbuj powiedzieć, też chciałbym czegoś się napić.
I'd like to have something to drink too. Two.
Jak zapytać wina czy piwa?
Wine or beer? Wine or beer?
Jak powiedzieć dwa piwa?
Two beers. Beers. Two beers.
Zapytaj jeszcze raz, co ona chciałaby robić.
What would you like to do?
Teraz powiedz, chciałabym zjeść obiad.
I'd like to have lunch. To have lunch. I'd like to have lunch.
Powiedz jeszcze raz, chciałabym czegoś się napić.
I'd like to have something to drink.
Zapytaj, kiedy.
When? When?
Spróbuj zapytać, kiedy chciałaby pani czegoś się napić.
When would you like to have something to drink? When would you like to have something to drink?
Spróbuj odpowiedzieć, trochę później.
A little later.
Later. Little. A little. A little later.
Jak zapytać gdzie?
Where?
Odpowiedz w hotelu, mając na uwadze konkretny hotel.
At the hotel. The hotel. At the hotel.
Jak odpowiemy w restauracji, mając na myśli jakąkolwiek restaurację?
At a restaurant. A. At a restaurant.
Spróbuj powiedzieć w restauracji w Alei Parkowej.
At the restaurant on Park Avenue. The. At the restaurant.
Zapytaj proszę, co ona chciałaby robić.
What would you like to do? To do.
A oto jak powiesz, chciałabym coś kupić. Proszę słuchać i powtarzać.
I'd like to buy something. To buy. To buy. To buy something. To buy something. I'd like to buy something. I'd like to buy something.
Jak powiedzieć po angielsku kupić?
To buy.
A jak powiedzieć robić?
To do. To do.
Zapytaj, co ona chciałaby kupić.
What would you like to buy? What would you like to buy?
Powiedz, chciałabym kupić cokolwiek.
I'd like to buy something. I'd like to buy something.
Powiedz, w hotelu w Alei Parkowej.
At the hotel on Park Avenue. At the hotel on Park Avenue.
Spróbuj powiedzieć, chciałabym coś robić.
I'd like to do something. I'd like to do something.
Teraz zapytaj, co ona chciałaby robić.
What would you like to do?
Proszę słuchać i powtarzać pytanie z kim.
With whom? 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 With. With. With whom? With whom?
Zapytaj jeszcze raz z kim, starając się dokładnie naśladować wymowę lektora.
With whom? With whom?
Teraz spróbuj powiedzieć z panem.
With you. You. With you.
Powiedz jeszcze raz z panem.
With you.
A oto jak powiesz ze mną. Proszę słuchać i powtarzać.
With me. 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 With me.
To odmiana słowa ja. Już znasz wyraz.
Excuse me.
Zapytaj, czy ze mną?
With me? With me?
Zapytaj proszę, co pani chciałaby robić?
What would you like to do? What would you like to do?
Czy chciałaby pani coś kupić?
Would you like to buy something? Would you like to buy something?
Tak, chciałabym coś kupić.
Yes, I'd like to buy something.
Chciałabym kupić trochę wina.
I'd like to buy some wine.
Powiedz proszę, chciałabym zjeść obiad.
I'd like to have lunch. I'd like to have lunch.
Powiedz, ale z kim?
But with whom? But with whom?
Odpowiedz, z panem.
With you, sir.
With you.
Zapytaj, czy ze mną?
With me? With me?
Teraz spróbujmy porozmawiać z młodą Amerykanką. Podpowiem ci, co masz jej powiedzieć, ale następnie ona ci odpowie i będziesz musiał sam kontynuować rozmowę. Na początku proszę się z nią przywitać.
Hello, miss.
Hello, how are you, sir?
Fine, thank you. I'm fine, thanks.
Zapytaj proszę, co pani chciałaby teraz robić.
What do you want to do now? What do you want to do now?
I don't know, and you? Would you like to have something to drink?
Odpowiedz, że tak i że chciałbyś czegoś się napić.
Yes, I'd like to have something to drink. Yes, I would.
Zapytaj, czy chciałaby czegoś się napić z tobą.
Would you like to have something to drink with me? Would you like to have something to drink with me?
Yes, thank you, I would. But when?
Odpowiedz teraz.
Now.
Zapytaj, gdzie w hotelu, mając na myśli konkretny hotel.
Where? At the hotel? Where? At the hotel?
No, not at the hotel. At a restaurant. At the Park Avenue restaurant.
Zapytaj proszę, gdzie znajduje się ta restauracja.
Where is the Park Avenue restaurant? Where is the Park Avenue restaurant?
I don't know. Do you know?
Powiedz, tak, wiem, to tam.
Yes, I know. It's over there. Yes, I know. It's over there.
Powiedz, w Alei Parkowej.
On Park Avenue.
On Park Avenue.
Teraz zapytaj, na co pani ma ochotę, czego pani chce, na wino czy piwo?
What do you want to drink, wine or beer?
I'd like some wine.
Zapytaj, czy ona ma ochotę też na piwo, też chce piwa.
Would you like some beer too? Would you like some beer too?
Okay, and I'd like to have something to eat. And you?
Yes, I'd like to have something to eat too. I'd like to have something to eat too.
Powiedz, że chciałbyś zjeść później.
I'd like to eat later.
A little later, okay?
Spróbuj odpowiedzieć dobrze, trochę później.
Okay, a little later. A little later. Okay, a little later.
Powiedz, chciałbym coś kupić.
I'd like to buy something. I'd like to buy something.
What would you like to buy?
Powiedz, trochę wina albo trochę piwa.
Some wine or some beer.
Powiedz, chciałbym coś zjeść.
And I'd like to have something to eat. And I'd like to have something to eat.
A teraz powiedz, chciałbym z panią zjeść obiad.
I'd like to have lunch with you. I'd like to have lunch with you.
I'd like to have lunch with you, too.
Lekcja numer osiem dobiegła końca.